Masz dość krążenia po centrum Warszawy w poszukiwaniu wolnego miejsca? Parking cyfrowy CPG przy Placu Krasińskich to rozwiązanie, które oszczędza Twój czas i nerwy. Rezerwujesz miejsce online, wjeżdżasz wygodnie przez szlaban i płacisz bezgotówkowo. To doskonała lokalizacja, z której rozpoczniesz zwiedzanie Warszawy. Zaledwie kilka kroków dzieli cię od Pomnika Powstania Warszawskiego, Muzeum Polin, Ogrodu Krasińskich i klimatycznych uliczek Starego Miasta. Zarezerwuj parking online na www.cyfrowyparking.pl i miej pewność, że miejsce czeka właśnie na Ciebie. Płacisz online, szybko i wygodnie. Na jeden dzień, kilka dni albo cały miesiąc. Wybierz pakiet, który Ci pasuje. Nie zwlekaj. Zadbaj o swój czas, komfort i spokój. Zarezerwuj miejsce z wyprzedzeniem i miej pewność parkowania zawsze wtedy, kiedy tego potrzebujesz. Odwiedź portal cyfrowyparking.pl lub pobierz aplikację NaviPay.